Jeżeli macie ze sobą telefony, macie smartfony, korzystacie z internetu, śmiało róbcie zdjęcia i wrzucajcie na Instagram lub Facebook. Oznaczajcie jako Seahawks Gdynia lub Seahawks B. Będziecie mogli później obejrzeć piękną relację z meczu. Kamil Lipka przy piłce. O, troszkę niepotrzebne zawahanie, ale dokładnie tak, 27 nawet.
Ale 20 yard. Więc nie jest źle.
Piękny bieg. Król po raz kolejny przy piłce. Zatrzymany. 5-jardowa zdobycz tego zawodnika.
Kolejny raz widzimy bieg przez środek. Mateusz Król jednak powstrzymany.
Jeszcze przed linii rozpoczęcia akcji. Tak więc będziemy mieli trzecią próbę. No i mniej więcej 7 yardów do przejścia. Widzimy, że ta kwarta, trzecia kwarta rozpoczęła się dla toruńskiej defensywy bardzo korzystnie. Mocno stawiają czoła Seahawks. Mateusz zbiega z boiska. Natomiast na boisku pojawił się z numerem 38 Mikołaj Marek. Numer 82 Uzdrowski Michał, skrzydłowy. Mocno z boku, ale to teraz Alex Kordysz dokładnie dokonał samotnego biegu.
Około 4 yardów, 5.
Nie.
Będziemy mieli czwartą próbę, 3 yardy do przejścia. No i z tego co widzę, Alex zdecyduje się na normalną akcję.
Teraz jakiś okrzyk czy coś i...
Zaledwie 2 yardy do przejścia do pierwszej próby. Piłka w rękach Alexa. Puszczona piłka i odzyskana przez Toruń Angels.
Fumble. Ej, ty mądrze, patrzysz ten, wyrzucił piłkę do przodu?
Numer 55, którego nie mam na liście, po raz kolejny świetnie sobie radzi na boisku.
To są 2 yardy. <laughs>
Jeżeli ktoś wie, jak nazywa się ten zawodnik z numerem 55 z Torunia, proszę o taką informację, będzie nam o wiele łatwiej. Wielkie brawa, 55 Toruń Angels. Bardzo ładna akcja, bardzo szybkie odzyskanie piłki.
No za dużo chcę biegać. Sam.
Bieg środkiem zawodników z Torunia.
Udało im się podwinąć się.
Przebija się około 10 yardów.
Ale nie będzie mniej z tego co widzę pierwszej próby. Gwizdki były jeszcze przed 10. yardem. Ale bardzo ładny bieg całej drużyny.
Ładny boiska. 30 yardów do przejścia mamy zawodników z Torunia, tak jak widzimy. Tak jest, stawiają swoją defensywę.
No.
Jak na razie pierwsza próba, jak widzimy, już dla zespołu z Torunia. Coraz bardziej zbliżają się do pola punktowego.
Na ich mecz z Angelsami będziemy ściągać znowu z Płocka. No i ziomek nam grę zrobił.
No i to na safety, kurde, kozak był.
No, grę nam zrobił.
Mega, naprawdę. Aż nie wierzyłem, kurczę, to jest, kurczę. I mi też powiedział dopiero, że to jest
Jesteśmy na 24 yardzie.
szybki, mocno uderzający, 4 sekundy.
Tak naprawdę to Torunianie są na 24 yardzie.
Się nie pierdolnią, nogi wlatują od razu.
Właśnie flapem będą kontynuować swój rajd po punkcie. Czy uda im się odzyskać stracone 8 punktów, czy wyrównają wynik? Okaże się już za chwilę.
Wiesz, jeszcze tego kurnika.
Około 6-7 yardów wędruje na konto zawodników z Torunia. Coraz bardziej zbliżają się do pola punktowego, jest coraz bardziej niebezpiecznie. Wynik też 8-0. Nie gwarantuje zwycięstwa. Cały czas jakby sprawa wyniku jest otwarta.
Dokładnie tak, tym bardziej, że jest to trzecia kwarta. Jak wiemy, wszystko może się zmienić. Zaledwie jedno przyłożenie, no i podwyższenie punktowe dzieli nas od wyrównania. A oto naprawdę nie trudno, często w ciągu 30 sekund można przejść naprawdę całe boisko i zdobyć te punkty.
Bieg lepszą stroną boiska.
Wygląda na to, że będzie...
O!
O,
Face mask.
Mamy flagę.
mamy flagę na boisku.
Tak mieli w głowie.
Zaraz dowiemy się, jakie to było przewinienie. Z mojej strony wyglądało czysto, jednak sędzia był zaraz koło tego, więc na pewno widział wszystko o wiele dokładniej.
Zostałem tak połowę długości.
Widzimy personal foul. Numer 20 Seahawks, czyli Janowski Kamil, również zawodnik, który jeszcze w zeszłym sezonie grał w Sabercat Sopot, dopuścił się dosyć poważnego przewinienia, jakim jest face mask. Przewinienie, kara to jest połowa dystansu do pola punktowego. Normalnie to przewinienie było ukarane 15-yardową stratą. A w tym momencie
Wesprzyjmy swoich zawodników, wesprzyjmy swoją defensywę. Nieszczęście gardę.
przepchnięcie, a dokładnie wepchnięcie zawodników. No i pierwsze punkty dla Torunia.
Z tego co widzimy.
Pierwsze 6 punktów dla Torunia wędruje na tablicę.
No właśnie przy tym oni zrobili, zamiast piłki, nie?
I mamy przyłożenie.
Jak podwyższenie za punkt, to oni właśnie przy tym piłka do tyłu, nie?
Aha.
A to sobie potem, wiesz, splajtował sobie bieg, bo wszyscy już byli bliżej, nie?
Dwie ręce uniesione przez sędziego sygnalizuje zaliczone przyłożenie.
I teraz dwie opcje do wyboru. Widać, że decydują się na kopnięcie, czyli będzie dla nich jeden punkcik więcej. Jeżeli się oczywiście uda. Jeżeli tak, ciągle będziemy na prowadzeniu. Wynik będzie 8-7.
Hiszpan uważa.
O.
Piłka w powietrzu.
I decyzja sędziów.
Tak jest.
Tak jest.
Mamy podwyższenie za jeden punkt, czyli wynik 8-7 dla Seahawks B. Wielkie brawa dla Torunia. A więc troszkę wykrakaliśmy, moi drodzy, tak jak z Michałem to powiedzieliśmy.
Dzieci idą. Gdzie Toruń wyskoczył
Wystarczy parę sekund, paręnaście sekund, no i sytuacja zmienia się diametralnie.
Strony pojechała.
Wynik jest praktycznie równy, wszystko się może zdarzyć. A teraz będą wykopywać piłkę po raz kolejny zawodnicy Torunia. Kamil Lipka ustawiony już daleko z tyłu. Zaraz dowiemy się, jak będą wyglądały losy i skąd rozpocznie ofensywa Seahawks.
Sygnał. Torunianie ruszyli. Piłka w powietrzu. Piękny daleki lot. Prosto w ręce Lipi. Świetnie pędzią. O, bardzo dobry blok. Niestety po raz kolejny zatrzymany na wysokości linii 100 yardów.
Tragicznie.
Sytuacja bardzo podobna rozgrywająca się w PLFA 2. Raiders podejmujący dzisiaj Gryfonów 8-0. Sytuacja już mogła się zmienić, ponieważ z tego co widzę, to Seahawks B grający dzisiaj z
Słyszałeś Esa?
Hmm?
Aniołami dalej jest 8-0 na tutaj tablicy PLFA, ale z tego co mogę Wam przekazać, Raiders, Gryfoni 8-0 dla Raidersów.
Słyszałeś SMS-a tam?
A kolejna akcja biegowa, o, puszczona piłka, odzyskana chyba przez Toruń. Ale też bardzo duże nieporozumienie z tego co widzę.
Mimo wszystko czekamy na decyzję sędziego.
Druga próba.
Było kolano.
Mamy kolejną próbę, czyli Seahawks pozostają przy piłce.
Ofensywa niech się ogarnie wreszcie i
No.
I mamy kolejną akcję biegową.
Ale
No, tym razem zakończyła się chyba pierwszą próbą z tego co widzę. Piękny bieg, po raz kolejny numer 38 Mikołaj Meller. Nie widzę flagi na boisku, jednak widzę, że coś się stało zawodnikowi z Torunia.
jest delikatna kontuzja.
Nie może się, koledzy pomagają mu się podnieść. Chyba dostał dosyć mocne uderzenie, ale będzie pierwszy próba. Numer 55, po raz kolejny numer 55. Nie wiemy, kim jesteś, numerze 55, ale wielkie brawa, tak.
Ale jesteś dobry.
Robisz dobrą robotę.
I Mikołaj po raz kolejny raz.
No i kolejną pierwszą próbę. Wielkie brawa, Mikołaj Meller.
I tak biegałem dalej.
Czas leci. Pojutrze się skończy.
No, to jeszcze w sobotę sobie wtedy skończy. <laughs>
Numer 11. Pięknie. Zatrzymanie jeszcze przed linią rozpoczęcia. No, widzimy, że defensywa Torunia wzięła się ostro do roboty.
No strasznie szybko biegają, nie?
Nie odpuszcza ani na yard.
Ja miałem z nim problem, kurwa, uciekł.
Mateusz Król ma o wiele trudniejsze zadanie.
Potwór.
Ja nie wiem, ja przeciwko nim touchdowna zdobyłem.
W poprzedniej połowie.
<laughs>
To był punt return?
Pan to ale jakie bloki miał.
Alex Kordyś daje znaki.
Pamiętam jak, do teraz pamiętam minę Seekera, jak się odwrócił, to do mnie pokazał mi palcem, w którą stronę mam biec.
Oddaje piłkę. I Mateusz po raz kolejny zatrzymany.
Spojrzał na typa na mnie, potem blokował.
No, tym razem zdążył minąć kilku zawodników. Powalony zostaje po 4-jardowej zdobyczy. Na boisku pojawia się Karsznia Krzysztof. Wielkie brawa dla niego.
Skitu sztuczna to jest kurde masakra. Ty wypierdolisz to.
Zawodnik powrócił po dosyć długiej przerwie.
Ja bardzo nie narzekam.
Nie grał w futbol już od chyba 3 sezonów, z tego co pamiętam.
Piłę jak grałem, to jest straszne.
Za granicą Wrocławia. No i wracamy na boisko.
Kolejny bieg Mateusza, kolejne jardy zdobyte i kolejna pierwsza próba.
Pierwsza próba.
Śliski, no. Chciałem piłkę, bo to bramkę, nie?
To dobry był ładny, jak Dementor wracał z piłką.
Tak, że wyrwał, nie? No to od a wszyscy nie można, tak nie można.
Ja już to kiedyś widziałem też w szkole, jak chyba Angelsi grali, na Hogwartsa.
Kolejny bieg Mateusza.
Kolejne jardy, Mateusz.
Można, nie można kopać.
No, Mateusz, widzę, tutaj szykuje się, żeby móc śmiało powiedzieć, iż reprezentuje poziom podobny do Gawła Pilachowskiego.
Ale to nie było kopnięcia.
Taki drugi stróż.
Drugi stróż pędziwiatr na boisku.
Szybki stróż będzie.
Szybki. Dokładnie.
Szybko wolny.
Nieustępliwy to na pewno. Kolejna akcja. Kolejny raz Mateusz. Kolejny raz na
Ile to ma siły?
Kolejne jardy wędrują na jego konto. No i po raz kolejny wielkie brawa dla niego.
Trzecia próba, około jarda do przejścia. Dwóch. Kolejny bieg środkiem. Piękny bieg.
Coraz dalej, coraz dalej i jesteśmy na 10. yardzie!
Wielkie brawa.
Dokładnie, Mikołaj Meller! Numer 38.
Rozbiegają się chłopaki.
Akcja ruszyła, a piłka odskoczyła, ale widzimy, że Alex szybko zareagował, rzucił się na piłkę tuż przed padającego na nią zawodnika Torunia i zgarnął jeszcze w miarę szybko.
Odzyskaliśmy.
Tak więc będziemy mieli drugą próbę. No i piłka dalej w naszym posiadaniu.
Jak widzimy, Mateusz Król ukazał się na boisku. A Australia biegnie teraz z piłką w pole punktowe.
Piękne zatrzymanie do Mateusza.
Jebany. Dobry ty, obstawiam.
Piękny blok Mikołaja Mellera oraz kolegów z linii ofensywnej. Zdobywamy kolejne przyłożenie w wykonaniu Mateusza Króla, więc kto zdobył touchdown? Mateusz! Mateusz!
Wielkie brawa!
O, wynik 14-7, no ale linia już rozstawiona, więc z tego co widzę, będziemy grali za dwa. Mikołaj Meller ustawia się koło Aleksa
Mamy gwizdek sędziego.
i mamy czas wzięty dla Seahawks.
Kaczan
Ja dopiero w ogóle pod koniec meczu wszyscy mają, że to kaczan komentował.
Tak? Siedział na tym daszku tam.
Ja wiem, ale mówię, kurwa, taka komentuje.
Połamany.
Jeszcze ktoś mi mówi, ty, ten komentator chyba z jedną ręką tam siedzi, nie? I tak kurwa mówię,
No ale dobrze to było. Czy nie?
dobrze, dobrze. To do mnie podszedł po meczu i mówi, słyszałem, że chciałeś mi zabrać komentator.
Nie, po prostu powiedziałem, że jak nie będzie Kacpra, to mogę komentować wam mecze tylko. To był taki wielki problem.
Wracamy już na boisko.
Nie wiedziałem, że po prostu ty masz taką
Tak jak wspomniał Kacper, widać, że nasza ofensywa ustawia się do zagrania za 2 punkty.
Powiedziałem, mi to by nie przeszkadzało.
Przy piłce Alex, który... O! I za to chyba powinny być flagi, ponieważ Alex był w środku. Był w środku pola punktowego, bezpiecznie. Został uderzony dosyć poważnie. Nie wiem, czemu flagi nie pojawiły się na boisku. Jest to huge after the game. Tym bardziej, że był uderzony po gwizdkach.
Czy w ogóle jest ubogi mecz we flagi?
Nie wiem, czemu sędziowie tego nie odnotowali.
Ubogi mecz we flagi.
Ale to tylko taka mała dygresja informacyjna.
Może sędziowie tak będą protestować, że nie będą rzucać flag.
Wielkie brawa, jakby nie było, Alex Kordysz zdobywa kolejne dwa punkty dla Seahawks B. A na boisko biega Kryszałowicz Dawid, przepraszam bardzo, ustawia się w formacji specjalnej, która właśnie będzie wykopywała piłkę. Klein Patryk szykuje się, ręka uniesiona, daje sygnał i ruszyli. Piłka daleko, o, pięknie na prawą stronę pędzi, odbija się. Zawodnicy z Torunia troszkę zmieszani. Piłką na lewą stronę.
O, bardzo dobry bieg.
Dokładnie. Yard za yardem dopiero przy 30 yardzie.
I 30 yard.
Wypchnięty za linię boczną. Przypominamy, moi drodzy, jeżeli wrzucacie zdjęcia na Instagram z meczu, hashtagujcie je Seahawks, Seahawks Gdynia. Klikając lub później wyszukując właśnie takie hasło, będziecie mogli zobaczyć zdjęcia z meczu.
I widzieliśmy teraz, drodzy Państwo, 20-jardowy bieg zawodnika z numerem 47.
Jest to oczywiście nikt inny jak Guska Tomasz, którego już w tym meczu mogliśmy podziwiać, jak zdobywa świetne yardy. Toruń Angels opierają mocno na nim swoją ofensywę.
No tu nie ma 45 chłopaków, nie?
Nie wiem. Chyba nie. Ja nie mówię, że to widzę, że coś tak nie chcę się jebnięci.
I mamy piękne powalenie.
Jest i będzie kontuzja, naciągnięcie.
Próba. Jakiś mamy Lew Dawidowski. Niesamowite przebicie i zatrzymanie sygnalizuje, że prosi o szybką zmianę.
Zatrzymanie.
Na boisko wbiega numer 41, Piątkowski Emil. Po raz pierwszy w tym meczu wielkie brawa dla niego. Mamy drugą próbę, 2,5 yarda do przejścia.
5.
Sam.
O kurwa, poszło!
Proszę Państwa,
Ale mamy przyłożenie.
troszeczkę się zagadaliśmy. W rezultacie zespół z Torunia zdobył
Ale
Moja zagrywka.
6 punktów.
<laughs>
Bardzo,
Widać, jakim osłabieniem jest brak Lwa Dawidowskiego na boisku.
Numer 47 po raz kolejny, czyli Kuska Tomasz, pokazał klasę.
Moja zagrywka.
Świetny blokami. A oczywiście przyłożenie idzie na konto numeru 12, Kuśmierek Łukasz. On zdobywa te 6 punktów dla Toruń Angels. Numer 47 ucieka z boiska. Ale w Torunia chyba nie ma.
Szykują się do zagrywki.
O, piłka uciekła.
Punkt łapie.
No kurwa, no
I powalenie.
I długo to trwało, ale się udało.
Na boisku pojawiła się jakaś bliżej niezidentyfikowana siatka latająca. Prosimy o jej usunięcie.
No ale przez ostatniego reversa ten przecież ucierpiał Frisbee Man.
Super.
No ten kurwa, żart. Przecież reverse tam był i kurwa co się nogę stała.
Nie.
Nie, to nie było przy reversie?
Nie. On gdzieś tam biegł i mu chyba wiesz, się pierdolił sama noga poszła go. On nie dostał na strzał, bo to poszła mu kość strzałkowa.
Nie, mi się też.
Ale poszła mu kość strzałkowa. To ciężko, żeby ktoś mógł. Musiał ktoś mu skoczyć na tą nogę.
Ale sama strzałkowa bez piszczelowej?
No. Wiesz, może mięsień tylko mocniej z krwi poszło.
A my już teraz zdradzimy Wam pytanie.
Myślę, że leżą tylko piłkę i się wyjebie.
Dla najmłodszych.
Dla najmłodszych tym razem jest konkurs. Jeżeli macie do 15 roku życia, zarówno dla chłopców, jak i dziewczynek, chcecie wystartować, piłka w rękach Kamila Lipki w międzyczasie, ale pytanie jest bardzo proste, bardzo, bardzo proste.
Kur...
Jaką nazwę wcześniej nosiła drużyna Seahawks Gdynia? Głośno nie krzyczymy, ale jeżeli są to jakieś młodziutkie osoby i chcą wziąć udział w konkursie, jaką nazwę nosiła drużyna Seahawks Gdynia wcześniej?
Pomoże.
Prosimy nie podpowiadać.
Lipka nie może być tak wygląda.
Nie, zupełnie się nie nadaje. Kurwa, no, na chuj do tego sideline, jak to się gówno zaczyna mówić.
Mamy pierwszego chętnego, jak się nazywasz?
Arek.
Arek jest z nami. Czy jesteś gotowy odpowiedzieć na to pytanie?
Pomorze Seahawks.
Wielkie brawa dla Arka! Arek właśnie dostaje taką koszulkę Seahawks Gdynia. Wielkie brawa dla Ciebie. A to jeszcze nie koniec, moi drodzy, ponieważ mamy jeszcze jedną koszulkę, ale ją zostawimy na czwartą kwartę. Natomiast to, co dzieje się na boisku, to oczywiście kolejna sześciojardowa zdobycz na konto Seahawks. Druga próba, 3 yardy do przejścia.
Znowu to nie? Nie, niemożliwe.
Piękny bieg. Mateusz Król na ziemi. Zaraz zobaczymy.
Na następnym meczu będzie siedziała tutaj przy samej
Tak jest. Mamy pierwszą próbę.
Ja tak nagrywam to będzie.
A bo właśnie, bo pytamy było. A jak to się stało, że masz tak duży możliwość wstawiania tak dużych filmów na YouTube'a?
Nasi skrzydłowi, czyli wide receivers, rozstawieni. Kamil Lipka idzie na linii.
Zrobiłem sobie tam konto.
Tak?
Takie lepsze.
Coś za to mówiłeś?
No.
Jak niektórzy.